Słońce było bezlitosne tamtego dnia. Jego palący żar naciskał na pustynne podłoże. Aż sama ziemia zdawała się jęczeć. A tam pośrodku tego pustego pasa pyłu i skał leżała młoda kobieta związana jej nadgarstki. Były ciasno przywiązane do żelaznych pali, wbitych głęboko w ziemię jej kostki. Skrępowane tak mocno, że lina wrzynała się w skórę. Była rozciągnięta jak ofiara wystawiona na słońce. Jej sukienka była podarta, jej usta popękane i krwawiące, a włosy przylepiały się do twarzy od potu. Każdy oddech był płytki. Każdy ruch walką tłum mieszkańców wioski stał w milczeniu z tyłu. Ich oczy były wlepione w nią. Niektórzy odwracali wzrok. Zbyt zawstydzeni, inni patrzyli z zimną satysfakcją. Jakby jej cierpienie nadawało sens ich własnemu strachowi. Na samym przodzie stał Silas Boone, przywódca wioski, mężczyzna o oczach ostrych jak u jastrzębia i głosie niosącym ciężar władzy. Jego dłoń spoczywała na rękojeści bicza. Choć nie musiał go używać, lina w słońcu była wystarczającą karą. Głos Boone'a przerwał ciszę. Tak postępowali nasi ojcowie, oświadczył, wskazując na dziewczynę. Jeśli przeżyje trzy dni pod spojrzeniem niebios, odejdzie wolna. Jeśli umrze, jej wina zostanie dowiedziona. To jest nasze prawo. Nikt nie odważył się mu sprzeciwić, mieszkańcy wioski. Powoli kiwali głowami. Niektórzy mamrotali modlitwy, inni spluwali w ziemię. Jakby przypieczętowując rytuał, dziewczyna miała na imię Abigail Dawson. Miała zaledwie dwadzieścia trzy lata, została oskarżona o kradzież od tych samych ludzi, którzy teraz ją potępiali. Z magazynów wioski zniknęło złoto. A Boone wskazał ją jako złodziejkę. Zaprzeczała temu całą swoją istotą, ale jej słowa nie miały żadnej wagi wobec jego władzy. Teraz leżała tam związana i bezbronna jej skóra paliła się pod bezlitosnym słońcem. Jej głos pękał, gdy próbowała wołać: proszę, błagam was, nic nie zrobiłam, proszę. Ale pustynny wiatr uniósł jej błaganie. A ludzie tylko patrzyli, dzieci chwytały swoje matki. Starcy krzyżowali ramiona, ani jednego kroku naprzód. Dla nich to nie było okrucieństwo. To była sprawiedliwość. To była tradycja, pokolenia podporządkowywały się temu prawu ognia i piasku.
A kwestionowanie go oznaczało wystąpienie przeciwko samej wiosce. I tak odwrócili się plecami i odeszli, zostawiając ją. By samotnie stawiła czoło osądowi nieba, słońce wspinało się coraz wyżej. Ziemia pod Abigail parzyła jej skórę. Jej oczy otwierały się i zamykały. Jakby samo patrzenie było zbyt wielkim ciężarem, mijały godziny. Świat zawęził się do dudnienia jej serca i dźwięku much bzyczących nad spękaną ziemią. Czuła smak krwi na ustach. Jej głos stał się zbyt słaby. Na krzyki. Był już tylko szeptem. Szeptem połkniętym przez pustynię, a jednak w tej chwili rozpaczy. Jedna myśl trzymała się jej umysłu. Nie chciała umrzeć niewidziana, nie chciała zniknąć, nie pozwalając nikomu usłyszeć jej prawdy. Usta Abigail drżały i modliła się, by jakaś dusza, jakakolwiek dusza mogła przejść przez ten przeklęty pas ziemi i usłyszeć jej krzyk. Ale kto by przyszedł? A jeśli by przyszedł, czy odważyłby się sprzeciwić ciężarowi tradycji, czy stanąłby przeciwko Boone'owi i wiosce? Czy też odszedłby, zostawiając ją na osąd słońca, co stałoby się z nią w tej krainie, gdzie sprawiedliwość została wypaczona? W rytuał słońce chyliło się niżej, ale wciąż prażyło. Wystarczająco gorące, by pęcherzyć skórę. Głos Abigail zanikł do niczego więcej niż złamany szept, myślała. Że nikt nie przyjdzie, wtedy to usłyszała. Dźwięk kopyt miażdżących suchą ziemię. Wolny, równy jej oczy ledwo się otworzyły i przez żar widziała go wysoką postać na koniu. Ramiona wyprostowane, poruszającą się z powolną ostrożnością człowieka, który przeszedł pola bitew i przeżył, by o tym opowiadać, Elias Carter, pięćdziesiąt sześć lat, teraz ranczer, ale niegdyś żołnierz, który przywiózł z wojny zarówno blizny, jak i sekrety, wybrał ciszę zamiast towarzystwa. Pracę zamiast śmiechu, ciche rancho zamiast chaosu miast. Ale ta cisza została przerwana, gdy zobaczył ją. Dziewczynę przywiązaną do czterech żelaznych pali. Skórę zdartą przez liny, usta rozdarte przez pragnienie, uniosła głowę na tyle, by wyszeptać. Proszę, błagam pana, rozwiąż to. Te słowa uderzyły go jak kula w pierś, mógł jechać dalej. Byłoby to bezpieczniejszym wyborem.
Wszyscy w tych stronach wiedzieli, że lepiej nie sprzeciwiać się Silasowi Boone'owi i jego dziwnemu prawu. Ale Elias nie był stworzony do odwracania wzroku od cierpienia, nie po tym, co widział, nie po rodzinie, którą kiedyś stracił, bo ludzie odwrócili się plecami, zsunął się z konia. Sucha ziemia pękła pod jego butami, ukląkł obok Abigail. Jego cień padł na jej spaloną skórę, jej oczy szukały jego, szerokie od przerażenia i nadziei. Jednocześnie nie jesteś winna, prawda? Wymamrotał nie. Wychrypiała. Jej głos był ledwie oddechem. Przysięgam na swoje życie. Nie jestem. Elias wyciągnął nóż z pasa i przeciął liny krępujące jej nadgarstki. Sznur pękł, pozostawiając surowe czerwone ślady na jej skórze. Jej dłonie drżały, jakby nie mogła uwierzyć, że jest wolna. Potem przeciął liny na jej kostkach i podniósł ją z zaskakującą siłą jak na mężczyznę. W jego wieku ważyła prawie nic w jego ramionach. Pustynia zdążyła już zabrać jej zbyt wiele. Poniósł ją w stronę swojego konia, za nimi. Niewidziani para mieszkańców wioski obserwowała z grzbietu wzgórza. Oczy szeroko otwarte z szoku wkrótce pobiegną z powrotem do Boone'a. Ranczer nie tylko złamał prawo. On splunął w twarz tradycji, gdy Elias posadził Abigail na siodle. Jej głos znów pękł. Zabiją cię za to. Elias spojrzał na Abigail. Jego szczęka była zaciśnięta. Niech spróbują, powiedział i szarpnięciem wodzy koń ruszył naprzód, unosząc ich z dala od tego przeklętego skrawka ziemi. Ale żadne z nich nie wiedziało, co czeka tuż za grzbietem wzgórza. Czy Boone i jego ludzie pozwolą im uciec tak łatwo? Czy też był to dopiero początek czegoś znacznie bardziej niebezpiecznego? Elias ledwo poprowadził konia za grzbiet wzgórza, gdy usłyszał krzyk: „Zatrzymaj się tam, Carter!” Słowa niosły się ostro przez suchy wiatr, pociągnął wodze i odwrócił głowę. Tam stał Silas Boone z czterema mężczyznami za plecami. Długi płaszcz Boone'a łopotał na wietrze. Jego dłoń spoczywała blisko rękojeści rewolweru. Zanim jeden mężczyzna niósł ciężki drewniany kij, inny miał nóż lśniący w słońcu. A trzeci ściskał pistolet częściowo wysunięty z kabury. Oczy Boone'a wbiły się w Eliasa. Myślisz, że możesz odjechać z nią? Właśnie splunąłeś na prawo tej wioski. Prawo naszych ojców? Elias mówił cicho, spokojnie, równo. To prawo nie jest sprawiedliwością, Boone. To okrucieństwo i wiesz, że ona nie jest złodziejką. Po prostu potrzebujesz kogoś do obwinienia. Usta Boone'a wykrzywiły się w uśmiech pozbawiony humoru. Jego ludzie rozeszli się, by zablokować ścieżkę.
Abigail chwyciła róg siodła, szepcząc w strachu: zabiją cię. Elijah. Elias przeniósł ciężar ciała. Jego dłoń musnęła rękojeść starego kolta, choć trzymał go w kaburze. Cisza się przeciągała. Potem pierwszy mężczyzna ruszył do przodu, zamachując się drewnianym kijem. Elias odskoczył na bok i wbił pięść w brzuch mężczyzny. Kij zadźwięczał, upadając na ziemię. Gdy mężczyzna zgiął się w pół, drugi nadbiegł szybko z nożem. Elias chwycił jego nadgarstek, skręcił mocno i posłał ostrze lecące w pył, ostry łokieć w szczękę, powalił go płasko. Trzeci podniósł pistolet. Abigail sapnęła, ale Elias był szybszy. Kopnął ramię mężczyzny. Broń wypaliła dzikim strzałem w niebo, a Elias wbił go w kurz. Ostatni mężczyzna znieruchomiał. Oczy biegały ku Boone'owi. Po sygnał. Boone nie poruszył się. Jego szczęka pracowała twardo, ale dłoń pozostała blisko rewolweru. Bez dobywania wiedział lepiej, niż pchać tę walkę dalej. Elias walczył w wojnach i Boone widział to w jego oczach. Ranczer nie blefował. Boone splunął w ziemię. To się nie skończyło. Carter, ty i ta dziewczyna zapłacicie. Oboje odwrócił się gwałtownie i dał znak swoim ludziom, by podążali za nim pobici mężczyźni. Poderwali się, kulejąc z powrotem. Z dumą tak samo złamaną jak ich ciała cisza znów zapadła. Elias oddychał ciężko, ale równo wsiadł na konia obok Abigail, która patrzyła na niego jednocześnie z przerażeniem i podziwem. Żadne z nich nie odezwało się, gdy jechali dalej, ale oboje wiedzieli, że to dopiero początek. Boone został upokorzony. A tacy ludzie jak on nigdy nie zapominają. Teraz pytanie zawisło ciężko. Gdzie mogli uciec i kto? Jeśli ktokolwiek odważyłby się stanąć po ich stronie, jeśli wciąż jesteś tu ze mną. Dziękuję. Stuknij ten przycisk subskrypcji, żebyś nie przegapił tego, co wydarzy się dalej w tej opowieści z Dzikiego Zachodu. I kiedy popijasz swoją kawę albo albo herbatę, powiedz mi, która jest godzina tam, gdzie jesteś i skąd słuchasz. Miasteczko było ciche. Kiedy Elias wprowadził konia na dziedziniec szeryfa, Abigail zachwiała się w siodle, na wpół nieprzytomna. I Elias złapał Abigail, zanim upadła szeryf. Thomas Hale wyszedł ze swojego biura. Jego dłoń spoczywała na pasie, gdy obserwował ich zbliżających się Elias Carter. Powiedział powoli, nie widziałem ciebie od czasu wojny, a teraz zjawiasz się z dziewczyną, która zaraz się zawali. Co? Na Boga się stało. Elias zaniósł Abigail do środka i posadził Abigail na ławce. Imię Boone spadło z jego ust jak kamień twarz szeryfa.
Stwardniała ten człowiek zbyt długo, paraduje jak król. Wymamrotał Hale, ukląkł przy Abigail, sprawdził oparzenia od lin na nadgarstkach. Abigail i pokręcił głową. Będzie potrzebować wody, jedzenia i odpoczynku. Ale wierzę w jej historię, jednak sama wiara nie wystarczy. Będziemy potrzebować dowodów. Spojrzał z powrotem na Eliasa. Daj mi czas. Będę kopał. Wyślę ludzi, by przepytali handlarzy, sprawdzę księgi Buna i jego magazyn. Jeśli jest brudny, znajdziemy to. Elias skinął głową. Ufał temu człowiekowi. Kiedyś walczyli ramię w ramię i choć lata zahartowały ich obu, ta więź pozostała dni, które nastąpiły potem, mijały wolno. Ale ciężko Abigail została w małym pokoju. Obok biura szeryfa Elias odwiedzał Abigail często, czasem przynosząc Abigail chleb albo blaszany kubek kawy. Na początku Abigail mówiła niewiele. Jej głos był słaby po pustyni, ale powoli zaczęła się otwierać. Opowiedziała mu o swoich rodzicach, o farmie, którą kiedyś prowadziła, o tym, jak wszystko zostało stracone, gdy ludzie Buna ją oskarżyli. Elias słuchał. Jego poorana twarz łagodniała w świetle świecy. Abigail zapytała go o wojnę. Nie nadawał jej chwały. Tylko ciche opowieści o nocach zbyt długich i porankach zbyt gorzkich. Dzielili też milczenie. Milczenie niosące większy ciężar niż słowa pewnego wieczoru. Abigail spojrzała na niego. Jej oczy po raz pierwszy były pewne. Mogłeś mnie tam zostawić. Dlaczego tego nie zrobiłeś? Elijah przyglądał się Abigail przez długą chwilę. W końcu odpowiedział. Bo nikt nie powinien umierać w taki sposób. I dlatego, że straciłem już wystarczająco dużo. Abigail sięgnęła przez stół. Jej dłoń na moment musnęła jego dłoń ranczer, który ukrywał się przed światem. Poczuł, że coś znów się porusza. Lecz poza murami tego pokoju niebezpieczeństwo narastało. Ludzie Buna poruszali się po tawernach i zaułkach, szepcząc groźby. Szeryf Hale wrócił z raportami wskazującymi na brakujące transporty księgi, które się nie zgadzały, oraz handlarzy, którzy mówili o tajnych interesach Buna. To był dopiero początek, ale wystarczający, by wiedzieć, że burza nadchodzi pewnej nocy. Elijah stał przy oknie, patrząc, jak latarnie uliczne migoczą w ciemności. Głos Abigail przerwał ciszę. Czy myślisz, że kiedykolwiek będziemy wolni od tego? Elias odwrócił się. Jego twarz była poorana zarówno strachem, jak i nadzieją. Nie wiem, powiedział.
A pytanie zawisło ciężko w powietrzu. Czy śledztwo szeryfa wystarczy, by obalić Boone'a, czy Boone uderzy pierwszy, zanim prawda kiedykolwiek ujrzy światło? Śledztwo szeryfa ruszyło szybciej, niż Boone się spodziewał. Przez wiele dni szeryf Hale wysyłał ludzi, by przesłuchiwali handlarzy i przeszukiwali zakurzone księgi. Kawałek po kawałku. Prawda zaczęła się wyłaniać. Handlarze mówili, pojawiały się zapisy, transporty złota, które powinny były dotrzeć do pobliskich miasteczek, znikały bez śladu, a wszystko prowadziło z powrotem do jednego człowieka. Silasa Boone'a. Szeryf Hale wjechał do wioski z Eliasem i Abigail u swojego boku. Mieszkańcy zgromadzili się, ich twarze były napięte, gdy Hale przedstawił dowody. Boone krzyczał, przeklinał, nazywał to kłamstwami. Ale ciężar dowodów był przytłaczający i po raz pierwszy ludzie patrzyli na niego nie ze strachem, lecz z wściekłością. Bali się go przez lata, lecz z dowodami szeryfa w rękach ich strach zmienił się w furię. Elias obserwował w milczeniu, jak podnosiły się głosy ci sami mieszkańcy wioski, którzy kiedyś zostawili Abigail na słońcu. Teraz zwrócili się przeciwko człowiekowi, który ją potępił. Zaciągnęli Boone'a w to samo miejsce, gdzie Abigail cierpiała. Cztery żelazne pale czekały w pyle, liny były gotowe. Mieszkańcy wioski przemówili jednym głosem: jeśli słońce jest naszym sędzią, niech osądzi ciebie. Boone, jego protesty nie miały znaczenia, pochłonięte przez to samo prawo, które narzucił innym Boone, został przywiązany do ziemi, wpatrzony w to samo bezlitosne niebo, któremu ufał, że ukarze słabych. Abigail stała za Eliasem. Jej oczy były szeroko otwarte, jej usta drżały, to okrutne. Wyszeptała Elias. Położył dłoń na ramieniu Abigail. Tak, powiedział. Ale czasem okrutne prawo połyka człowieka, który je stworzył. I może to jest wystarczająca sprawiedliwość tłum. Odwrócił się, zostawiając Boone'a samego wobec palącego słońca, i tak stare prawo, które kiedyś potępiło niewinnych, stało się teraz końcem winnego. Gdy kurz opadł, szeryf Hale spojrzał na Eliasa i Abigail. Jesteście teraz wolni. Oboje. Ale wolność na tej ziemi zawsze ma swoją cenę. Nie zapominajcie o tym. Odjechali z wioski, razem słońce opadało, malując horyzont w ogniu i złocie. Abigail spojrzała na Eliasa. Jej głos był cichy, ale pewny. Dziękuję. Oddałeś mi więcej niż moje życie. Oddałeś mi nadzieję po raz pierwszy od wielu lat. Elias pozwolił sobie na niewielki uśmiech. Nadzieja była czymś, co uważał za utracone na zawsze, a teraz znów żyła.
Tuż obok niego, więc co wynosimy z tej historii? Może to, że sprawiedliwość, choć powolna, zawsze znajdzie swoją drogę. Może to, że odwaga jednej osoby potrafi zerwać łańcuchy, których inni boją się dotknąć. A może, tylko może, miłość potrafi wzrosnąć nawet na najsurowszych pustyniach. Jeśli poczułeś siłę tej opowieści, proszę, polub ten film i nie zapomnij zasubskrybować, abyś mógł ruszyć ze mną w następną historię Dzikiego Zachodu. A teraz zapytam cię, gdybyś był tamtego dnia na miejscu, czy odważyłbyś się przeciąć liny? Czy stanąłbyś przeciwko wiosce i jej prawu? I czy uważasz, że okrutna tradycja powinna kiedykolwiek decydować o tym, kto żyje, a kto umiera? Powiedz mi w komentarzach. Chętnie poznam twoje myśli.